Cześć! Z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj pokażę przepis, który przypadnie do gustu wszystkim dzieciom, zarówno tym w podstawówce, jak i tym po trzydziestce. Przygotujemy ciasteczka z czekoladą, które pomimo swojej prostoty wręcz powalają smakiem. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty. Przygotowanie naszych prostych ciasteczek zaczynamy od składników suchych. 300 g mąki pszennej, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej i jedną łyżeczkę soli przesiewamy przez sito w celu pozbycia się grudek. Następnie mieszamy wszystko ze sobą za pomocą rózgi do równego rozprowadzenia składników. Miskę z mąką możemy na chwilę odstawić. Nadszedł czas na to, żeby zabrać się za resztę składników. Do osobnej miski, w której przygotujemy ciasto, dodajemy miękkie masło i brązowy cukier. Zawartość naczynia ucieramy ze sobą do momentu, kiedy cukier się rozpuści, a masło stanie się jasne i puszyste. Pełną listę składników znajdziecie oczywiście pod linkiem w opisie. W trakcie ucierania warto jest zbierać masę ze ścianek miski za pomocą silikonowej szpatułki. Dzięki temu będziemy mieć pewność, że wszystko jest ze sobą odpowiednio wymieszane. Kiedy masło ma już odpowiednią konsystencję, dodajemy do niego jedno duże jajko i łyżeczkę pasty waniliowej. Jeśli nie macie jej pod ręką, możecie użyć ekstraktu. Masę ponownie miksujemy ze sobą do momentu, kiedy masło całkowicie połączy się z płynami. Nadeszła pora na połączenie składników mokrych z suchymi. Do utartego masła stopniowo dodajemy mąkę. Róbmy to w dwóch, może trzech partiach. W ten sposób będzie nam łatwiej wszystko połączyć. Możecie użyć do tego miksera z końcówkami do ciasta drożdżowego. Moje oczywiście magicznie zaginęły w czasie nagrywania, dlatego robiłem to za pomocą silikonowej szpatułki. Trwa to trochę dłużej i wymaga więcej siły, ale jest możliwe. Kiedy mąka jest już wmieszana w maślaną masę, możemy dodać 150 g ciemnej i 100 g białej czekolady. Rozprowadzamy ją równo w cieście i zabieramy się za formowanie ciasteczek. Do porcjowania ciasta można użyć zwykłej łyżki stołowej lub, jak w moim przypadku, łyżki do lodów. Za każdym razem nabieramy około 50 g ciasta, formujemy je w kulę za pomocą dłoni i lekko spłaszczamy. Dzięki temu uzyskamy ciasteczka, które będą równe, bez wyraźnej górki na środku. Jeśli chcecie, jest to też dobry moment na dodanie czegoś ekstra. Ciasteczka można nadziać na przykład miękkimi, małymi krówkami. Tak przygotowane ciastka układamy na talerzu wyłożonym papierem do pieczenia i odkładamy do lodówki na godzinę.
Po tym czasie układamy je na wyłożonej papierem do pieczenia blaszce. Zachowajmy duże odstępy pomiędzy ciasteczkami, ponieważ te będą się rozpływać na boki w trakcie pieczenia. Ciasteczka trafiają do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni w funkcji góra-dół na około 9-10 minut do momentu, kiedy ich boki ładnie się zarumienią. Gotowe ciacha wyciągamy z piekarnika i odkładamy na blaszce na około 30 minut. Jest to ważne, ponieważ w tym czasie ciasteczka nadal pobierają ciepło z blachy i dzięki temu odpowiednio dopiekają się w środku bez udziału wysokiej temperatury piekarnika. Po tym czasie nasze proste w przygotowaniu i pyszne ciasteczka z płatkami czekoladowymi są gotowe do podania. Można się częstować. Sami widzieliście, nic skomplikowanego. Próbujemy. Taka prosta rzecz, a smak powala. Słuchajcie, brązowy cukier i sól sprawiają, że ciastka smakują, jakby były zrobione ze słonego karmelu. Dodatek białej i ciemnej czekolady też robi swoje. Powierzchnia jest chrupiąca i fajnie wypieczona, a środek zaskakująco delikatny i mięciutki. Wszystko to, co tygryski lubią najbardziej, niezależnie od wieku. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jakie ciastka lubicie najbardziej. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Ale to dobre.